Witam wszystkich serdecznie, ja się melduję w Oslo, wróciłem z pracy, mam 3 tygodnie wolnego, ale tak naprawdę to nie wolne, bo będziemy coś robić. Dużo pracy. Dzisiejszy vlog nie wiem, o czym będzie, będziemy freestylować. Ja chcę wam po prostu pokazać parę fajnych miejsc. Jednym z fajniejszych miejsc dla mnie to jest posesja mojego brata, którą niedawno nabył. Jest tutaj las, cisza, spokój. Ma tutaj swój domek, jesteśmy cały czas w trakcie remontu. Tutaj była dobudówka, podwórko trzeba zrobić i tak dalej, i tak dalej. Ja kupiłem crossa Yamaha 250 YZ. Nie pokażę wam, jak jeżdżę, bo dopiero się uczę i jest koło scentrowane. Nie wiem, czy znajdę czasu, żeby teraz to wszystko ponaprawiać. Na pewno zabiorę was do mieszkania, które kupiłem, bo muszę położyć światłowód dla klienta, który to wynajmuje. Teraz przejedziemy się trochę rowerem, bo przyjechałem właśnie do brata 16 km wczoraj i to już był wieczór i zostałem sobie na noc. Także co w tym vlogu będzie, to jeszcze sam nie wiem. Zapraszam. Lecimy z tym. Tutaj mijamy jedno z tysięcy miejsc w Oslo, gdzie można przyjść, rozbić się z grillem, wykąpać się, odpocząć, zrelaksować się. Jakbyśmy spojrzeli na Oslo, to ono znajduje się w jednym wielkim lesie. Umówmy się, że w centrum jest tego betonu, wiadomo, dużo więcej, no bo centrum, ale i tak mamy bardzo dużo zieleni i parków, gdzie możemy też grillować i sobie odpoczywać. W Oslo i w okolicach bardzo dużo osób ma konie, które hodują sami, lub jeżeli nie masz na to perspektyw, to są takie ala stadniny, gdzie możesz swojego konia trzymać. Oczywiście to kosztuje trochę pieniędzy, ale tu ludzie mają pieniądze. Spójrzcie, mamy szczęście. Ja jadę rowerem, mam tutaj duży zoom. Ja jadę rowerem, a tutaj ktoś sobie jedzie koniem, a dosłownie tutaj za tą górką jest korek jak tralala. I czyk. I to jest życie. Mieszkacie w bardzo fajnej stolicy, gdzie jest dużo zieleni, natury. Także poziom stresu można zminimalizować do prawdziwych minimum.
Dobrze zarobić, dobrze pożyć, ale jak wspominałem na jednym z ostatnich filmów, to nie jest nasza ojczyzna, ale żyje się tutaj bardzo komfortowo. To, co jeszcze bardzo lubię w tym mieście, to jest kwestia tego, że wszędzie dojedziecie rowerem. Są ścieżki rowerowe lub takie, które przecinają osiedle, tak jak ta, lub te nowsze wzdłuż tych dróg szybkiego ruchu są właśnie ścieżki rowerowe, więc można wszędzie łatwo dojechać rowerem. Tylko dużo górek jest, więc bardzo dużo osób teraz jeździ rowerami elektrycznymi, ale zapaleńcy, sportowcy z krwi i kości, oni jeżdżą manualami, tak jak ja. Fajnie, trzeba trochę zrzucać kalorii, palić. Za tymi blokami mamy już bardzo konkretny las, taki z prawdziwego zdarzenia. To jest niedaleko mnie i jak znajdę trochę czasu, to zabiorę was, bo jest naprawdę super miejsce. Chciałbym je wam pokazać. Powiem wam tak, że to jest bardzo fajne uczucie, kiedy wracacie z rotacji, macie 3 tygodnie wolnego, jest pogoda, wsiadacie na rower, jedziecie do rodziców na herbatę, zajeżdżacie do brata, nocujecie, rano wstajecie, bawicie się klockami z chrześnicą. Ona wychodzi do przedszkola, wy robicie sobie śniadanie, wsiadacie na rower i w takich klimatach spędzacie poranek. Moje dni zazwyczaj tak nie wyglądają na wolnym, ponieważ ja szukam pracy i roboty, ale teraz tak się zdarzyło, że właśnie mogę się delektować wolnym. I pyk. Tak wygląda moje biuro. Pyks. Tutaj sobie siedzę, pracuję i jem obiady. Pyk. Bardzo fajne miejsce, podoba mi się. Będziemy tutaj robili cały balkon, czyli będziemy tutaj zrywać to wszystko i będziemy ładnie robić jakieś światełka, podłogę. A w mieszkaniu mam tylko to, nic więcej.
Pyk. Teraz dla odmiany jedziemy samochodem w okolice Asker i pokażę wam, jak tu jest fajnie. Tu jest jakaś rzeka po prawej stronie, nie wiem, czy widzicie, bardzo dużo rowerzystów, kolarzy. Wcześniej to taką całą chmarę. Tutaj rzeka jest jakaś, widzicie? Wydaje mi się, że uda mi się pokazać wam. Dawaj, tutaj kamera mi się troszeczkę psuje, wiecie, joystick. Wydaje mi się, że uda mi się pokazać jakieś fajne miejsca, które tutaj będziemy mijać, bo jedziemy taką inną drogą niż ta zwykła, taka popularna z Oslo. O, teraz lepiej. Także zapraszam, jedźmy. Takich miejsc jak to jest naprawdę bardzo, bardzo wiele. Ta strona, w stronę Drobak, kto wie, a jak kto nie wie, to może sobie zobaczyć na mapie. Jest naprawdę obficie bogata w takie oto fajne miejsca jak to. Słuchajcie, mamy szczęście, bo jest tutaj jakiś zlot. Chciałbym wam pokazać te wszystkie fajne fury, ale śpieszy mi się, bo jestem umówiony. Także przejadę tylko, nagram je tak z bliska, co tu się dzieje. Wszyscy się patrzą, jakby nigdy kamery nie widzieli. I furki tu. Ohoho. Ale mega. Ale trafiłem, sztos. Ale sztos. O kurde beleks, konwaceleks. Aż zaparkuję, dobra. Zaparkowałem i wejdę w krzaki zobaczyć, czy są tu jakieś fajne widoki. Ale nawet jak nie ma, to wszędzie wokół tego zbiornika wodnego możemy sobie chodzić, o ile to nie jest prywatny teren. I jak mamy hamak, możemy rozbić hamak i sobie po prostu piknikować, gdzie tylko chcemy. O, jedziesz pan, jedziesz. Można tutaj nawet kupić samochód, tak jak ten jest na sprzedaż. Może jest jeszcze parę innych, o kurczę. O, na ręcznym pojechałem. Lecimy, no naprawdę. Nie mogę zostać dłużej, bo jestem umówiony i strasznie dbam o to, żeby być punktualnie, bo wymagam tego też od innych osób, więc ciśniemy.
Nara, nara, do widzenia, piękne samochody. To tutaj nowoczesne są. Muszę joystick wymienić w tej kamerze. On się zepsuł, zastał się chyba. Na dniach powinienem kupić samochód, mój własny, prywatny, więc wtedy sobie trochę pojeździmy po różnych zakamarkach. Wyjechaliśmy z pięknej krainy i teraz mamy autostradę, a po prawej stronie, pod światło, pod słońce, jest Tusenfryd. Tusenfryd to takie wesołe miasteczko dla dużych dzieci. Także są tam jakieś roller coastery i innego tego typu zabawki. Remonty w Oslo, remonty. Dobrze, dobrze, tutaj bardzo dbają o asfalty, żeby się kierowcom dobrze jeździło. Się szanuje takie rzeczy. A propos motoryzacji, to kupiłem samochód, właśnie kolega mi wylicytował. Nie wiem, czy pokażę go wam jeszcze w tym vlogu, czy w jakimś innym, bo jak w tym, to znaczy, to będzie znaczyć, że nie miałem za dużo materiału przez parę dni, a jak nie, to w innym zobaczycie. Na wszystkie serdecznie zapraszam. Taki klimat na powrocie. Fajnie, fajnie tu czasami przyjść i pomyśleć sobie. Naprawdę super. A teraz zabieram was. Jedziemy do sklepu po takie spinki do kabla. Tutaj mamy boiska na naturalnej murawie. Bardzo fajna sprawa. Świeża trawa. Pozdro brokuły. Dzisiaj w sklepie bardziej prywatnie niż firmowo, bo ta praca to przecież jest w tym moim mieszkaniu, ale w elektroimporterze robimy zakupy firmowe praktycznie cały czas. Jeżeli chodzi o jakieś inne rzeczy typu skrzynki większe, to zamawiamy w sklepie Etman, ale to nie jest kanał o tematyce pracy elektryka, więc nie będę was tutaj w to wszystko tak szczegółowo wprowadzał. Biorę spinki i jadę kombinować dalej coś tam. Tutaj kupiłem mieszkanie, które teraz wynajmuję. Druga przecznica w lewo i później jeszcze dwie w prawo i praktycznie centralnie można by rzec, że mieszkam. Można też dojść tędy I no co, zaraz wam pokażę, co tam kupiłem i co tam zrobiłem. Bardzo spokojna dzielnica. Jedna z lepszych, jak nie najlepszych w Oslo. Wszyscy młodzi chcą tutaj mieszkać. Do króla spacerem mamy 10-15 minut. Villa Paradiso. Bardzo dobre rekomendacje zbiera ta pizzeria. No i winko też mają dobre podobno. A tutaj znajduje się blok tamten z czerwonej cegły, w którym mam swoje 4 kąty, które aktualnie wynajmuje taki chłopak o imieniu Daniel. Mamy windę, która nie działa. My jesteśmy na norweskim drugim piętrze. Polskie to będzie pierwsze. Także windy nie trzeba. Dochodzimy, dochodzimy. I witam Was w moim mieszkaniu. Jest jeszcze jedno wejście. Można obejść i wejść z drugiej klatki. I tu jest winda. I tam winda już działa. Tu mieszka bardzo fajna sąsiadka. Uff, dobra, teraz idziemy do środka. Widzę, że chłopaczyna tutaj ma problem, bo mieszkanie jest 25-metrowe. Jak fajnie tutaj zrobiłem. O, tutaj jakie fajne podświetlania zrobiłem. Żeby nie było półeczki. I tutaj mamy fiber, który musimy prowizorycznie na parę miesięcy zostawić przy listwie. Ktoś już do mnie dzwoni, zaraz wam pokażę resztę. Widzę, że będę musiał tutaj z gościem porządnie porozmawiać, bo straszny syf. Pokażę wam jeszcze łazienkę, jak zrobiliśmy. Tu była totalna rudera, że tak powiem. W tej garderobie była taka mini kuchnia. I tą kuchnię teraz właśnie przerobiliśmy tutaj. A w tej szafce tam zrobiliśmy taki oplek, czyli instalację na taką małą, jak to się nazywa? Vaskemaskin, pralkę do ubrań. I tak to 25 metrów. 3 bańki to kosztowało, bo jeszcze była licytacja. Za 3 bańki to wytargałem. Ja bym chciał teraz to sprzedać, to pewnie za 3,7. Jak będę sprzedawał, to po prostu wprowadzę się tu na rok, żeby nie płacić 22% podatku. I tyle. Dzięki. Zabieram się do roboty i elo.
Lecimy do Haugesundu. Jak to się stało, że tam lecimy? Już wam opowiadam. Kolega licytował mi Citroena Berlingo na zamkniętej licytacji, ponieważ jest tutaj dealerem samochodowym. I bank anulował licytację tego otóż samochodu ze względu na to, że nie spodobała mu się zbyt niska cena, za którą wylicytowaliśmy ten samochód. Miał być kontrakt, miałem go odbierać, no i dupa. I na ostatnią chwilę w Haugesundzie wytargałem z komisu samochód, też Citroena Berlingo. Samochód potrzebuję już na wczoraj z tego względu, że w firmie w Oslo, w której robię, zepsuł się samochód dla jednego z kolegów i samochód, który ja używałem wcześniej, właśnie poszedł. Został przekazany dla tego, oj, sorry, dla tego kolegi, któremu zepsuł się samochód, a ja potrzebuję samochód. I ten samochód będzie na siebie zarabiał, bo ja jeżdżąc swoim prywatnym samochodem będę dostawał kilometrówki, paliwo i tak dalej. Ale tymczasem jedziemy, lecimy odebrać ten samochód, który kupiłem. Pokażę wam go i czeka nas 450 km przejażdżki. Także nawet spoko ze względów YouTube'owych. Bardzo fajna natura w tle. Haugesund to jest jedno z miejsc, do których prędzej czy później na pewno trafię na rotację. Tutaj chyba jest stocznia. Nie chyba, tylko na pewno. Lotnisko jest bardzo małe. Jest tak małe, że tutaj wchodzicie w te drzwi, idziecie dosłownie parę kroków, jesteście na płycie lotniska. Czekam na gościa, który ma po mnie przyjechać z komisu samochodowego. I jedziemy dopiąć formalności. Tak się prezentuje moje nowe Berlingo. Pokażę wam je troszeczkę później,
Za 500 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
ponieważ trochę mi się tutaj zeszło, a mamy 7-8 godzin jazdy do Oslo, a więc ubezpieczenie musiałem załatwić, podpisać tutaj kontrakt i tak dalej. I po prostu wsiadłem i jedziemy. Po drodze wam pokażę jakieś widoki. Straciłaś przyjaciela. Pierwsze moje spostrzeżenia co do terenu są takie, że jest tutaj bardzo dużo drzew liściastych. Praktycznie dominują jak na razie. I dużo trawy na łąkach, powiedzmy takich ala łąkach. Więc dobre warunki do hodowania zwierzaków, <laughs> koni. Także fajnie, fajnie. Biorę to pod uwagę.
Wjechaliśmy do jakiegoś miasteczka w dolinie. Bardzo fajnie to wyglądało, jak te domy były rozmieszczone tam pod tą górą, ale refleks mnie zawiódł i nie zdążyłem wyciągnąć kamery, chociaż tam też trochę jest tego. Patrzcie, platforma. Tak, platforma. Tu też jakaś stocznia jest. Zaraz spróbujemy to nagrać. Spróbujemy to. No nie wiem, czy uda się nam jeszcze. Chyba tak, chyba się nie mylę, chyba platforma dokuje tutaj. Jestem na zoomie. O, będzie widać teraz? O. Fajnie. A tam w tle też takie domki. Pan tutaj zapierdziela tym tirem, a tu 60 jest ograniczenie. Być może to tylko jakiś element platformy. Być może to nawet nie platforma. Piszcie, jak wiecie, a patrzcie z tej strony. Mamy lepsze widoki. Przy samej wodzie się kręcimy. Uhu. Tu jest bardzo fajny, bardzo fajny widok tutaj mamy. O, wam pokazuję, patrzcie. Ale muszę patrzeć na drogę, bo nie chcę żadnej kolizji. Nie chcę skasować swojego trzeciego samochodu. Kolejne piękne miejsce, które mijam. Jakieś toalety dla podróżnych. Fajna sprawa. Zbiera się chyba na deszcz tutaj trochę. Tam widzę w tle są jakieś góry. Tam hen hen daleko. Widzicie może? Podoba mi się to. Taka kraina zielona. Pięknie to wygląda, naprawdę. Pyk, pyk, pyk. I Maryla Rodowicz na głośniku, tylko nie puszczam tej muzyki, bo później prawa autorskie są i lipa. Bardzo dużo tuneli w Norwegii, jakbyście jeździli. Mega długie tunele. Często się zjeżdża bardzo głęboko w dół, a później pod górę. I tak to wygląda. Fajna też robota na tych tunelach, dobrze płatna. O kurde, belek, konfacelek. Ktoś tutaj gwałtownie zahamował. Na, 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 na. Przed chwilą mijałem skręt do takiej miejscowości Odda.
Bardzo piękna dolina. Ta wioska, miasteczko jest w takiej dolinie i stamtąd można wyruszać. O, co tam się dzieje? Masakra. I stamtąd można wyruszać na język trola. Bardzo popularne miejsce, spot w Norwegii. Pięknie dzisiaj te chmury wiszą. Przejechaliśmy tamte doliny. Teraz klimat zrobił się surowy. Mam nadzieję, że jeszcze będzie nam dane przejeżdżać przez te piękne zielone doliny, gdzie jest bardzo dużo trawy, jakieś zbiorniki wodne plus liściaste drzewa. Bardzo mi się to podobało. Taka Norwegia jest dla mnie chyba najlepsza. Udało się znowu trafić na dolinę. Przyjemnie się jedzie, ale wygląda to podobnie jak w tamtej dolinie, jak to w dolinie.
Wygrała twoja słabość, a byłeś już tak blisko, czasem też mam dość. Ruszaj do przodu, obierz drogi cel, zapamiętaj dzień, kiedy
Powoli zbliżamy się do Oslo. Zobaczcie, jaka trawa na dachach. To taka też normalna sprawa w Norwegii, na chytach.
Tadam! Nie wiem, dlaczego przestałem nagrywać i przez parę dni kamery nie odpalałem. Dzisiaj się obudziłem i mówię, że trzeba zmontować ten film i wrzucić na YouTube. Jeżeli chodzi o samochód, to spisuje się rewelacyjnie, ma parę tam małych rzeczy do poprawy, ale wiadomo, kupiłem go za 33 tysiące. Za te pieniądze nie możecie liczyć na żadne nowe samochody, igiełki. Także najważniejsze, że silniki podmachu, wszystko się zgadza. Był serwisowany niedawno. Całą resztę sobie ogarnę. Ten samochód ma zarabiać, ma wozić mi dupę. No i tak poniekąd też troszeczkę dla Was, żebyśmy mogli nagrywać jakieś materiały na YouTube w przyszłości. Także dzięki wielkie, zapraszam wszystkich na Instagram Baza Travel. Zbieram tam Was, także obserwujcie, zostawiajcie suby, jeżeli jesteście nowi i oglądacie regularnie i tak dalej, to będzie miło. A tymczasem kończę nagrywkę i idę myśleć, co nagram dalej, czyli następny odcinek muszę wymyśleć. Także dzięki wielkie, życzę zdrówka, pozdrawiam serdecznie wszystkich i elo.